Cześć, witam was serdecznie w trzecim odcinku z Castle Story. Niestety znów po troszeczkę dłuższej przerwie i nie będę kręcił i tak jest to typowo z mojej winy. Troszeczkę sobie zaniedbałem <clears throat> nagrywanie tych odcinków. Przy okazji od razu e, chciałbym mm, nadmienić, że jeżeli mój głos jest e, troszeczkę inny lub po prostu skrzeczę, to wybaczcie mi to, siedzę sobie w domciu e, z zapaleniem gardła, więc jest to, <laughs> przez to jest to spowodowane. No i niestety przez to, że dawno, już w sumie bardzo dawno, kawałek temu, spory kawałek temu był ostatni odcinek, ukazał się ostatni odcinek, to ja znów nie pamiętam <clears throat> co, co, co tu się działo, widzę tylko, że, że skończyli drugą warstwę na, na drugi poziom, więc, więc chyba czas budować to wyżej, bo w takim tempie to, to nam się troszeczkę zejdzie. Niestety. Jeżeli chodzi ogólnie o, o grę i o aktualizację, no to, to sam jestem trochę zasmucony i muszę też was zasmucić, że nie ma kompletnie, kompletnie żadnych wieści z Sauropod Studio odnośnie jakichkolwiek aktualizacji, prac nad grą. Nie wiem, chyba ostatnio są jakieś informacje z kwietnia na temat przygotowanego tutoriala dla, dla nowych graczy, który w sumie <clears throat> wyglądał dość przyzwoicie i w sumie jak to tutorial był prosty i, i dobry, ładnie, ładnie tłumaczył, ładnie wprowadzał do gry. No a, a w tym momencie niestety jest, jest kompletna e, cisza w tym temacie i naprawdę ciężko mi coś powiedzieć wam, ciężko, ciężko mi powiedzieć wam coś, coś, coś nowego na, na, na temat gry. I nie wiem, nie wiem, nie wiem kiedy ukażą się jakiekolwiek informacje z Sauropod. Mam nadzieję, że wkrótce i, i będę starał się śledzić ich stronę. <clears throat> Jeżeli tylko pojawią się jakiekolwiek informacje, to, to na pewno powiem to w najbliższym odcinku. Generalnie co, co do odcinków, no kurde, przepraszam, no naprawdę przepraszam, że, że, że ten ukazuje się po tak długim czasie. Postaram się je nagrywać regularnie. Wiem, że chyba już ostatnio nawet to obiecywałem. O, chwilkę. Muszę pomyśleć. Um... Aha. Może... Hmm, wojownika czy łucznika? Hmm, ciężki wybór. Ej, serio ciężki. Czy może Delma? Ośmiu ostatnio. Teraz będzie dziesięciu.
Łucznik czy... Wiecie co? Wolę tak, bo jeżeli by się wdarli do zamku, to, to, to jestem po prostu... No, tak, byłoby źle. Więc, więc wolę zdecydowanie chyba wojownika. Zresztą teraz to już za późno. <laughs> Na czym to ja skończyłem? A, na regularności odcinków. Będę się starał, żeby, żeby te odcinki jednak no, miały jakieś rozłożenie w czasie, ale no nie, nie wiadomo, takie dość regularne rozłożenie w czasie, więc po prostu postaram się e, nagrywać to regularnie. W sumie to, to teraz <clears throat> siedzę w domku prawdopodobnie jeszcze parę dni, potem jest weekend, więc nawet mi się wydaje, że może przez ten czas nagram parę odcinków, a potem po prostu regularnie będą one się ukazywały na YouTubie, żebyście mogli je regularnie oglądać. W ogóle bardzo mi miło, że, że tyle osób w sumie ogląda. Fajnie, że dajecie łapki w górę, to, to fajne to jest po prostu miłe i motywuje do pracy, naprawdę. Dziękuję. Zbliża nam się wave, czwarty. Hmm. Ojejku, ja nie spojrzałem, ja spojrzałem na... <clears throat> nie na... Tam było ośmiu gra... Mieliśmy osiem ogólnie lemmingów, a nie ośmiu wrogów ostatnio. No czemu nie ma danych o wrogach? O Jezu, zagadałem się, zagadałem się. Trzeba ich wezwać. No, dawać do środka szybko. Bez lagów. Tutaj został, pewnie został któryś. Jejku, nie, nie lubię w sumie jak atakują w, w nocy, bo... Chociaż wcale ich tak źle nie widać. Tu jest jeden i tu jest drugi, okej. Chodźcie tutaj. Ile mamy wrogów? Siedmiu? Z której strony? Z tej. Okej. A, a, wróć, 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 dawaj w tą stronę. Nie traf w beczkę, proszę, nie traf w beczkę. Już wszyscy? Nie, jeszcze dwóch. A może oni niszczą mi zamek? Nie. Gdzie jest jeszcze dwóch? Naprawdę nie ma? Znaczy... Gdzieś muszą być. Aha.
Taka historia. Okej, no to, to w takim razie chyba już nie ma się co nimi przejmować. Oprócz naszej muzyczki bardzo przejmującej. Naprawdę. No, może on się tam do nich dostanie jakoś. Uda ci się? Dawaj. Dawaj. Oczywiście, że ci się uda. Proszę bardzo. No. Beba. Kto wam w ogóle te imiona wymyślał? Ja nie wiem. Nie, tego nawet wolę nie czytać. Tego też. Pumba. Gdzie jest Timon? A już chyba nawet o tym kiedyś mówiłem. O Timonie w sensie. Może mi się tak w ten sposób to skojarzyło. E, gdzie jeszcze? Gdzieś tutaj. A, jednego trzeba by na pewno do kopania wysłać. No oczywiście. Um, tu wszystko. Nie wiem, jak to tu mają być zablokowane. Um, tak. W sumie to, to, to można zniszczyć nawet. Da się? Nie wiem, czy się da. A może ty możesz to zniszczyć? Nie możesz tego zniszczyć. No to nic, trudno. W takim razie to sobie tak zostanie. Hmm, mogłoby się zrobić już jasno. Naprawdę nie lubię, jak jest tak ciemno. Znaczy później, później <clears throat> zrobimy lampy, więc będzie ok, ale póki co tych lamp nie ma niestety, no i, no i jest ciemno. Co ja to bez niej? Dobra, dalej może um, zrobię jakiś zarys um, tych, tych przejść przy murach. Nie wiem, jak to nazwać. Ale to się przydaje, bo mają po prostu więcej miejsca i, i nie blokują się wzajemnie jeden o drugiego. Jak to możliwe? Jak to jest możliwe? Nie, to jest niemożliwe. No, nie. Ojejku, jak ja to mierzyłem? Weźcie mi powiedzcie, jak ja to mierzyłem. Że to jest nierówno. Nie wiem. <laughs> Dziwne rzeczy się dzieją. Dobra, no może to dacie radę naprawić, co? Dacie radę? Fajnie by było, jakbyście dali. Zaraz zobaczymy. Jeżeli nie... Nie, chyba postawią, mi się wydaje, te dwa. Jeszcze nie jest to na tyle wysoko, żeby nie mogli tego zrobić. Więc powinno to się udać. Hop.
No, w tą stronę mogę jedną taką zrobić. Mhm. Okej. No, czyli zrobiliście to, więc lecimy z, z tą warstwą. Generalnie to tak, tak <clears throat> wybiegając już w przyszłość o wieży, zastanawiam się, czy zrobić dwie, dwie mniejsze wieże. Na przykład, tylko nie wiem, czy bym się zmieścił, szczerze mówiąc, żeby z jedną zrobić w tym miejscu, a drugą na przykład tutaj. Czy były dwie, po prostu można je połączyć ze sobą. Czy zrobić jedną dużą w którymś miejscu. Hmm. To, to trudna decyzja. Możecie mi podpowiedzieć w komentarzach, jeżeli ktoś zechce. Bardzo chętnie przeczytam. Odpowiem. Więc jeżeli chcecie, to możecie no, napisać o tym w komentarzu. Dwie wieże czy jedna? A wieża to jeszcze na pewno nie, nie, nie będzie to odcinek czwarty. Nie, czwarty na pewno nie. To, to niestety przy, przy takiej długości odcinków tak, tak szybko do wieży nie, nie, nie dojdziemy, a tak jak mówiłem, nie chcę zrobić zbyt długich odcinków, ponieważ no, mogą one nużyć człowieka. Ja, ja rozumiem, że jak coś jest nieciekawe, to jak jest dłuższe, to jeszcze gorzej. Oczywiście mam nadzieję, że te odcinki są bardzo ciekawe, co nie? <laughs> Tak, nie no, samokrytyki też mam dużo. Oczywiście. Nie, po prostu, po prostu wiem, że jak coś jest za długie, to, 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 to psuje klimat. I, i nie chcę, żeby było one za długie. Naprawdę. Nie chcę. Więc nie będą za długie. <clears throat> Pozwolicie, że się napiję troszeczkę. Niestety moje gardło e, troszeczkę siada. Mm. Um, hmm. I teraz tak. Um, patrzę jeszcze tutaj. O. A nie, dobra, jest ok. Ogólnie chcę, żeby ten <clears throat> środkowy zamek, wiem, że to zajmie o wiele więcej czasu, ale chcę, żeby on był naprawdę masywny. Trzecia warstwa. Po prostu uwierzcie mi, że, że, że to, to, to będzie dobre na późniejsze etapy gry, żeby on był grubszy, szerszy, masywniejszy, tak, ogólnie. Bo po prostu <clears throat> ci nasi źli wrogowie będą mieli, mieli więcej warstw do przedarcia zdecydowanie i no, nie ma co się oszukiwać, to lepiej po prostu dla nas, bo mamy więcej czasu na obronę, zanim oni dojdą do, do tego głównego Do tej głównej naszej... Hmm. Głównego dziedzińca, na którym znajduje się kryształ i w sumie po drodze nam mogą wszystkie nasze delmy, lemingi, bricktrony wybić i no i byłoby niefajnie, bardzo niefajnie. A nie wiem, nie wiem czy mówiłem, nasi wrogowie też się potrafią wspinać o, o jeden do góry i z niego też mogą zejść, no jak najbardziej. Na przykład jakbym tu zbudował jeszcze jedną warstwę, o tu, żeby tę, tą podnieść wyżej i tu jeszcze jeden, to oni by sobie weszli tutaj po schodkach. Och, druzgocąca klęska, prawda? Tak, byłaby to druzgocą-, druzgocąca klęska. Nie mogę sobie na taką pozwolić, no nie. Nie ma takiej nawet opcji. A wy co tak stoicie, tak was tu zostawiłem. No wiem, wiem, zapomniałem. Znaczy widzę was. Ale sobie stać możecie przecież, prawda? A czemu nie skończyli tego? Co, blokujecie im? Staj na tym. Nie wiem, czy w sumie <clears throat> tu jeszcze na wysokość nie pójdzie czwarta. Pójdzie jeszcze czwarta warstwa. Tak, żeby przykryć, przykryć te drewniane bale. Mhm, z całą pewnością pójdzie czwarta warstwa. Um, przypomniało mi się jeszcze, czytając komentarze, pamiętam, że było wspomnienie o, o, o kopalniach. Mm, rozumiem, że chodziło o otwarte kopalnie, które były wcześniej dostępne w grze. One są, one są dalej dostępne w, w tej wersji, lecz niestety nie w tym trybie, którym gramy, bo gramy na trybie survivalowym, a one są dostępne na trybie sandboxowym. Tryb sandboxowy, czyli inaczej też zwany trybem deweloperskim. Jest to jedna mapa, inna niż ta, na której to jest trochę jak Creative w Minecrafcie. Co prawda nie możemy sobie... Nie. Staram sobie przypomnieć, wiecie co? Nie wiem. Ale wydaje mi się, że nie możemy tam sobie od tak stawiać bloków po prostu my sami. Ale możemy sobie spawnowa- spawnować na przykład nasze delmy. Możemy spawnować wrogów. Ale możemy też na przykład robić kopalnie odkrywkowe. Więc może jakiś jako bonus do, do któregoś odcinka kiedyś, kiedyś to nagram i pokażę. Tak szybko tu przyszli. Ojejku, bardzo źle. Bardzo źle. Dobra, jeszcze osiem. Tu. Tu. Dawajcie.
<gasps> Zabił mi jedną delmę. Oto menda. Jak? Przecież... O mój Boże. A przed chwilą o tym mówiłem. Przed chwilą dokładnie o tym mówiłem. Jak oni... Tutaj. We. No tak. Tu jest niedokończony mur. Ojejku. No za dużo im naraz dałem. No mój błąd. Po prostu to jest, to jest mój błąd ewidentny. Ale wiecie co? Jak się nie mylę, ile... Kurde. No nie fajnie. Zostały mi trzy delmy. <laughs> I ja chyba... Nie. E, jedna będzie budować. Czy dwie będą budować? Może niech na razie jedna buduje. W sumie nie. Bo ja wiem, że ja ich teraz y, y, odzyskam chyba troszeczkę, bo, bo jeżeli one umierają, to też z nich y, powstaje en- energia, nie? Ale nie, o właśnie, zaraz powinienem mieć kolejną. Jejku. Nieskupiony jestem przez chorobę, przepraszam. Przepraszam, tak nie, no nie ma, o widzicie już. Nie ma to co przepraszać po prostu. <clears throat> Zagapiłem się. Wleźli na górę. Faw. No. Wygląda jak taka piramidka trochę, nie sądzicie? <laughs> Nie, oni muszą po prostu koniecznie dokończyć ten, ten poziom tutaj. Bo inaczej to będzie znowu, będzie, będzie lipa po prostu. No. Ale dadzą radę. O, masz jeszcze dziesięć tych diamencików, kryształków czy czego tam. Nie mam może jeszcze jednego do, do stworzenia? osiemdziesiąt cztery procent. O. No oczywiście, że mam. No widzicie, oni się w sumie zwracają, jak umierają. I teraz ile? siedemdziesiąt cztery procent. To też na dobrą sprawę już niedużo zostało do, do kolejnego naszego żółtego przyjaciela. Dobrze, że wszystkich nie zabili. Uff. Ojej, byłoby po prostu beznadziejnie. Załamka kompletna. Straszny. Jakbym się dał tak załatwić. Stań tutaj. O tak.
Patrzę na zegarek i dochodzę do wniosku, że niestety nasz odcinek będzie się powoli kończył. Gdyż tak jak mówię, no dwadzieścia minut około. Na pewno już, nie, trwa troszeczkę mniej, no ale tak, tak mówię, zakładam sobie około tych dwudziestu minut. Um, więc kolejne nasze, nasze przygody w Castle Story będziecie mogli zobaczyć w, w następnych odcinkach, które na pewno, na pewno się pojawią. Um, jeszcze w tym, <clears throat> w tym tygodniu pojawi się jeszcze czwarty odcinek. Gwarantuję. Na pewno. Nie wiem kiedy, ale się pojawi. Naprawdę, obiecuję. E, ale teraz już tak naprawdę, naprawdę obiecuję. Więc w czwartym odcinku mi się wydaje, że skończymy, skończymy już obudowywanie tej, tego naszego zamczyska. No, mam nadzieję, że tak, że, że powinno się to udać. I może w piątym odcinku ruszymy z wieżą, albo w szóstym? Hmm, jakoś tak. Szósty albo... może szósty. Szósty odcinek. No, przygotujcie się na wieżę w szóstym odcinku. Tak mi się wydaje. Chyba że źle wykalkulowałem, ale mi się wydaje, że, że, że tak. No więc żegnam was. Dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie. Dziękuję tym, którzy oglądali. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Nie namawiam, ale, ale to miłe. To miłe i, i naprawdę zachęca do, do rozwijania kanału. Piszcie też w komentarzach, piszcie o tej wieży. Dwie czy jedną? Hmm? Dwie czy jedną wieżę? To, to też. Komunikujcie się ze mną. Ja chciałem fajnie, fajnie mieć taki kontakt z osobami, które oglądają. Wiedzieć, co one myślą na ten temat. Więc komentujcie. I ja się z wami żegnam. <clears throat> Dzięki jeszcze raz za oglądanie. No i cześć. Po prostu cześć.